Słuchajcie, za tymi uroczymi zabawkami skrywają się naprawdę mroczne historie, które dzisiaj odkryjemy. A zanim jeszcze zaczniemy, zapraszam was do naszego sklepu, z którego potworne wzory bluzek już niedługo znikają, także jeśli jesteście zainteresowani ich zakupem, zapraszam pod linka dostępnego w komentarzu. A zaczynając naszą przygodę w rozdziale trzecim Poppy Playtime, rozpoczyna się on chwilę po katastrofie pociągu, która miała miejsce pod koniec poprzedniego drugiego chaptera. W rozdziale tym dowiadujemy się wiele na temat starych postaci, jak i tych nowych, ale co dokładniej takiego nowego wiemy? Cóż, posłuchajcie. Z uwagi, że nasza gra nosi tytuł Poppy Playtime, grzechem byłoby nie zacząć od historii tytułowej laleczki imieniem Poppy. Lalka ta, stworzona przez Playtime Co. w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, miała zachowywać się i komunikować niczym człowiek, przez co zyskała ona w tamtych czasach ogromną popularność. Szczególnie dzięki reklamie, w której została przedstawiona jako zabawka potrafiąca rozmawiać z dzieckiem. W tamtych czasach była to prawdziwa innowacyjność. Lecz czasy się zmieniają, a popularne stają się inne zabawki. Nasza Poppy po kilkunastu latach kończy jako taka zapomniana laleczka. Kiedy to trafiamy do fabryki, napotykamy ją zamkniętą w szklanym pudełku, które otwieramy, budząc lalkę z jej snu. W drugim rozdziale lalka pomaga graczowi, czyli nam, poruszać się po całej mapie, a jednocześnie chce nas uratować przed Mommy Long Legs, przy czym obiecuje nam ucieczkę z tej strasznej fabryki. Obietnicę spełnia po części, rzeczywiście nam pomogła, jednak kiedy już mamy uciekać z fabryki, sabotuje ona nasz pociąg, kierując go w stronę Playcare, ponieważ nie może pozwolić na naszą ucieczkę z tego miejsca. A to dlatego, że jak już się dowiedzieliśmy, potrzebuje naszej pomocy w powstrzymaniu rządów terroru prototypa, do którego pokonania de facto nas tak trochę zmusza. Stąd też ciągle otrzymujemy od niej rady, w tym trzecim rozdziale odkrywamy między innymi jej powiązania z Kissy Missy oraz Olim, czyli tym chłopakiem z telefonu, z którym to współpracuje. A do tego zna ją też Dog Day, który uważa ją, tak jak i w sumie nas, za anioły zesłane na ziemię, aby powstrzymać prototypa. A jak już mowa o nas, czyli graczu, to my zostaliśmy zwabieni do tej fabryki poprzez list, który mówił nam, że nasi znajomi z pracy wciąż tu są i potrzebują naszej pomocy. Cóż, co wydarzyło się dalej? Dobrze wiemy. Dlatego skupmy się na nowościach, które poznaliśmy w trzecim rozdziale. Otóż zastanawiać może was, czy zbliżyliśmy się do rozwiązania tajemnic, kim tak naprawdę w sumie jesteśmy i dlaczego zwabiono nas do tej fabryki. Na chwilę obecną krąży teoria, że litery na nieznanej piątej zjeżdżalni w pokoju Higher Up nawiązują właśnie bezpośrednio do gracza. Teoria mówi, że gracz jest szefem produkcji, jest jednym z najważniejszych osób w fabryce.
Zdaje się to potwierdzać linia taśmowa, na której była wiadomość, to wasze działania stworzyły nas. Oraz fakt, że różne postacie nas rozpoznają. Na przykład w takim drugim rozdziale Mommy Long Legs od razu nas skojarzyła. A przechodząc do faktów, w trzecim rozdziale po wypadku pociągu gracz zostaje wyrzucony przez Catnapa do tunelu i ląduje w prasie do śmieci. Po ucieczce gracz odkrywa telefon dzwoniący w oddali. Komunikuje się z nieznaną postacią, która przedstawia się jako Oli. Oli obiecuje poprowadzić byłego pracownika, jednocześnie wyjaśniając bieżącą sytuację. Gracz potem wchodzi do Playcare, gdzie y, tam słychać y, jakby w tle rozmowę Eliota Ludwiga, wprowadzającą właśnie do tego miejsca i głoszącą jego ideologię i myśli podczas tworzenia tego całego Playcare. No i po przybyciu do Playcare Oli instruuje gracza, gdzie jest klucz do strefy produkcji gazu, która była używana do zasilania owego obiektu i produkcji gazu zwanego czerwonym dymem, znanym też jako gaz Poppy, ponieważ właśnie z Poppy, czyli maków, był on tworzony. Tam też gracz zdobywa nową fioletową rękę do przemierzania rzek skroplonego czerwonego dymu, który jest bardzo niebezpieczny. Dalej, po aktywacji konsoli zanika zasilanie. Oli zleca przywrócenie zasilania w strefie produkcji gazu poprzez zasilacze awaryjne w pięciu lokalizacjach. Gracz trafia najpierw do Dom Słodki Dom, jest to opuszczony sierociniec właśnie tych dzieci. Po przybyciu trafiamy tam między innymi do korytarza wypełnionego czerwonym dymem. Ostatecznie były pracownik wchodzi do korytarza, wdycha złowrogi gaz i przeżywa halucynacje. Przemierzając labirynt pozornie nieskończonych korytarzy, natyka się na nagranie audio, które twierdzi, że na posiadłości Eliota Ludwiga znaleziono okaleczone dziecko. Gracz dociera na koniec korytarza, gdzie finalnie ogląda taśmę powitalną dla pracowników fabryki Playtime Co. Taśma staje się coraz bardziej niepokojąca, wyśmiewa gracza za nieobecność ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, dnia, kiedy to uciekł prototyp i dnia, kiedy miało miejsce wydarzenie o nazwie Godzina Radości. Taśma ta kończy się zniekształconą, taką dziwną wersją Huggy'ego Wuggy'ego, która wychodzi z telewizora i pożera gracza. Żeby to finalnie obudzić nas w nowej sekcji Dom Słodki Dom, gdzie zdobywamy bezcenną maskę gazową i już tak łatwo nie damy się złapać na ten gaz i nie będziemy mieli takich chorych halucynacji jak ta wcześniej omówiona. No ale skoro już i tak wspomnieliśmy o halucynacjach, to trzeba wyjaśnić wszystko, czego dowiedzieliśmy się o tym nowym Huggym Wuggym. Po pierwsze, potwierdzono już, że postać ta powstała w ramach inicjatywy dużych zabawek. Wszystkie duże zabawki docelowo miały zastąpić pracowników w fabryce, zajmując się ich zadaniami.
Wiecie, taka sztuczna inteligencja, tylko wersja horrorowa z zabawkami jeszcze przed sztuczną inteligencją, także takie trochę chore, ale już to wszystko wiemy. Do tego, jak już wcześniej w sumie wspomniałem w naszej serii shortsów, postać ta była zwykłą halucynacją, koszmarem, który to zaatakował gracza pod wpływem wcześniejszego nawdychania się czerwonego gazu. Według Poppy sam Huggy Wuggy, ten prawdziwy, zapewne nie przetrwał upadku z pierwszego rozdziału. Niemniej jednak istnieje możliwość, że wciąż żyje, biorąc pod uwagę, że jego futro zostało dostrzeżone niedaleko wentylacji. No i w przyszłych rozdziałach być może powróci. A kto mógł go zabrać? Zapewne zabrał go ze sobą prototyp. Ciała na dole po upadku nie było, a kto zbiera ciała? No prototyp, więc pewnie prototyp go zabrał. A co z nim zrobi? Cóż, może go odbudować i przemienić w jeszcze mocniejszą postać. Ciekawe, czy jeśli tak by zrobił, to będzie on jeszcze straszniejszy niż ta jego wersja, którą widzieliśmy podczas halucynacji. Jak myślicie? No i swoją drogą pamiętajcie zostawić łapkę w górę, tysiąc łapek pod tym odcinkiem i od razu nagrywam kolejny odcinek o fabule trzeciego rozdziału Poppy Playtime. A wracając, przejdziemy teraz do drugiej połówki Huggy'ego, czyli naszej uroczej Kissy Missy, którą znamy głównie z drugiego rozdziału, gdzie to nam pomogła. W trzecim rozdziale pomoc od tej zabawki, która również powstała w ramach inicjatywy Wielkich Zabawek, dalej jest kontynuowana, a sama Kissy Missy współpracuje bezpośrednio z naszą lalką Poppy. Warto tutaj dodać, że inicjatywa Wielkich Zabawek miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, czyli przed ucieczką prototypa, w sumie cztery lata przed tą ucieczką, a sama lalka Poppy powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, także fabryka Playtime Co. na pomysł tworzenia żywych, wielkich zabawek wpadła dopiero ponad czterdzieści lat później, po sukcesie ich pierwszej zabawki i zdobytym z tego sukcesu budżecie finansowym. No wiecie, dopiero jak zarobili dużo hajsu, byli w stanie rozpocząć swoje szalone eksperymenty. A w samym trzecim rozdziale, na samym początku, Kissy Missy pojawia się w Dom Słodki Dom, gdzie jest smutna, patrząca na zdjęcie dziewczynki, przez co nie zwraca za bardzo na nas uwagi. Zapewne dziewczyna ze zdjęcia, sierota z tego miejsca, to była jej koleżanka lub jej dawne ciało. Niedługo po tym gracz nagle zostaje przez nią zaatakowany, lecz na nasze szczęście Poppy każe jej przestać, mówiąc, że nie zrobiliśmy w sumie nic złego, dzięki czemu nawiązujemy z nią dobrą relację i co dosyć ważne, na końcu rozdziału, po tym jak Kissy pociągnęła dźwignię, wysyłając Poppy i gracza windą w dół, słychać przerażający krzyk. Poppy woła wtedy do Kissy, co sugeruje widzowie, że Kissy została zaatakowana i pewnie porwana przez prototypa, który jak wiemy Zbiera zabawki, aby zbudować swoje własne ciało, a do tego z pozostałych części może tworzyć swoją armię zabawek, także szykuje się wielka bitwa w nadchodzących rozdziałach. Słuchajcie widzowie, pora zająć się teraz prezentacją Oliego, czyli tego chłopaka z telefonu. Na dzień dobry chłopak ten wyjaśnia nam, że Poppy nie pozwoliła nam uciec, ponieważ potrzebuje nas, aby uratować wszystkich, którzy są zagrożeni działaniami złego prototypa. I tak to też się zaczyna nasza przygoda z telefonem. Oli ogólnie jest dobrym chłopcem, który był jedną z sierot mieszkających w tym miejscu. Na chwilę obecną nie wiemy, co dokładniej się z nim stało, więc jest możliwe, że uniknął eksperymentów i przemiany w potwora zabawkę, ale z drugiej strony od wydarzeń minęło dziesięć lat, a ten nadal ma głos dziecka i jest dzieckiem, więc za tym musi się kryć jakaś smutna i mroczna historia, bo wątpię, że gościu się nie starzeje. Na pewno byłby już dorosły, na pewno coś się z nim stało. Ale to jeszcze jest niewiadome. A z pewnych rzeczy możemy zauważyć, że chłopak ten troszczy się o nas i chce wraz z nami i Poppy zatrzymać prototypa i uratować wszystkie znane mu zabawki przed śmiercią. Oj tak, wszystkie zabawki są zagrożone. Co więcej, wykazuje dobrą znajomość Playcare, ponieważ podpowiada graczowi, gdzie iść i co robić w każdej lokalizacji. Jest także dobrze świadomy zagrożeń w tej lokalizacji, szczególnie owego Catnapa, stąd też możliwe, że został przez niego kiedyś zaatakowany, ponieważ chłopiec zdaje się wiedzieć, jak go pokonać, jak go ominąć i jakie są ogólnie słabości tego kota. Warto też tutaj dodać, że niektórzy fani sądzą, iż Oli jest tak naprawdę prototypem, z uwagi na jego zdolność zmiany głosów i fakt, że sieroty przez te dziesięć lat stały się dorosłymi, więc no na pewno to nie jest dziecko. Co bardziej pewne, nie przetrwały jako ludzie. Z uwagi właśnie na między innymi brak jedzenia, a dobrze wiemy, że człowiek bez jedzenia nie przetrwa kilku tygodni, kilku miesięcy, a dziesięć lat, nieważne co by robił, nie ma szans. Niestety, na chwilę obecną nie ma jeszcze wystarczających dowodów, aby potwierdzić tą teorię, więc do tego będziemy jeszcze wracać w przyszłych filmach. Ale jeśli to prawda, to istnieje szansa na to, że Oli stoi za wiadomościami na taśmach w Project Playtime, ze względu na jego związek właśnie z telefonem, który w Project Playtime jest prezentem od tajemniczej istoty, która używa taśm do komunikacji z nami. Ale myślę, że to temat na inny odcinek. Także dajcie znać, czy takowy byście chcieli. Kolejna postać na naszej liście to DogDay, czyli heretyk, który sprzeciwił się prototypowi i za to został srogo ukarany przez Catnapa. Jak sam DogDay powiedział: miliony par oczu teraz na ciebie patrzy, obserwują i czekają głodne. Niczego nie pragną bardziej niż wtargnąć pod twoją skórę i po kawałku cię pożerać, wypełniając to, co w nich puste. Ta istota to Catnap.
Prototyp jest jego bogiem, a to jest to, co on robi z heretykami. No właśnie, Dog Day skończył tragicznie, ponieważ zbuntował się i dlatego też większość zabawek się boi i posłusznie wykonuje polecenia prototypa i Catnapa. Lecz zacznijmy sobie tutaj od początku. Dog Day jest liderem grupy uśmiechniętych stworzeń, który później został przeniesiony do eksperymentów w ramach inicjatywy dużych zabawek, o której już dzisiaj wam wspomniałem. Początkowo Dog Day współistniał w harmonii z grupą uśmiechniętych stworzeń, każdy z nich miał swój odpowiednik w eksperymencie dużych zabawek, ale niestety po wydarzeniach, które miały miejsce podczas Godziny Radości, grupa zaczęła się rozpadać, pozostawiając Dog Day'a jako jedynego ocalałego. Catnap następnie uwięził Dog Day'a w ukrytej celi w Playhouse'ie, poddając go niekończącym się torturom z powodu jego nieposłuszeństwa wobec prototypa, który tutaj rządzi. A podczas słuchania tej jednostronnej rozmowy z Dog Day'em, niestety, ale uśmiechnięte stworzenia wykorzystują okazję i zaczynają pożerać jego ciało, wchodząc pod jego skórę i następnie używają jego ciała jako nowego naczynia do ścigania gracza. Także można powiedzieć, że skończył wyjątkowo tragicznie. A przechodząc do samych uśmiechniętych stworzeń, Dog Day ujawnia, że podążają oni za Catnapem, aby uniknąć losu oryginałów, czyli losu takiego jak spotkał Dog Day'a, przy czym stwierdza, że Catnap wierzy, że prototyp jest jego bogiem, a on jest uwięziony z powodu swoich odmiennych poglądów na temat prototypa, które były głównie przeciwne temu, co zrobił podczas Godziny Radości. A Godzina Radości została określona przez laleczkę Poppy jako bezmyślna rzeź. Później straszna horda mini uśmiechniętych zwierzątek wpełza w niego przez otwarte części jego ciała, zjadając jego ciało od wewnątrz. To już wiemy, ale w efekcie, kiedy przejmują kontrolę nad jego ciałem, można powiedzieć, że Dog Day chce nas dorwać. Jednak jest na odwrót. On chciał nam pomóc, a to uśmiechnięte stworzenia sterowane przez Catnapa na nas polowały i tylko przejęły jego ciało. Także niektórzy mogli się pomylić, bo w grze wyglądało trochę tak, jakby to Dog Day nas gonił. A idąc dalej, pora poruszyć temat Catnapa, znanego jako eksperyment jeden jeden osiem osiem, a wcześniej znanego jako sierota o imieniu Theodor Grumble. Historię sieroty już wam przedstawiałem w poprzednim odcinku, więc to sobie pominiemy. Jako Catnap początkowo był on odpowiedzialny za opiekę nad Home Sweet Home, czyli Dom Słodki Dom, placówką Playcare, która przetrzymywała dziecięce eksperymenty I do tego posiadał on potężną wersję gazu Poppy w swoim układzie oddechowym i do tego jeszcze po buncie ofiar z inicjatywy Wielkich Zabawek Catnap założył sklep w Playcare aż do ostatecznego powrotu gracza w dwa tysiące piątym roku. Swoją drogą wiemy już, kiedy akcja gry się dzieje, dwa tysiące piąty rok. W wyniku swoich działań Catnap zaczął czcić prototypa jako boga, a nawet założył mu taką prymitywną religię. Po naszym powrocie Catnap otrzymał rozkaz od prototypa zlokalizowania i pokonania gracza. Rekrutował w tym procesie serię innych potwornych eksperymentów Playcare, no i ostatecznie Catnap nie zdołał zrealizować swojego celu i podczas końcowych chwil rozdziału prototyp sięga w stronę Catnapa i go likwiduje. Czemu prototyp pozbywa się swojego wiernego sługi? Cóż, może i wierny sługa, ale niekompetentny, bo nas nie pokonał i nie wypełnił powierzonego mu zadania, a za to należy się kara. A co było przed tym wszystkim? Chyba wszyscy wiemy, ale jeśli chcecie o tym jakiś nowy odcinek, napiszcie hashtag Catnap w komentarzu, a taki nagram i jeszcze rozbudujemy tę historię. Przejdźmy teraz do Miss Delight. Była ona jedną z co najmniej ośmiu identycznych konstrukcji, które uważały się za siostry i pełniły funkcję nauczycielek w Playcare. Po godzinie radości zostały zamknięte w szkole przez Catnapa. Miss Delight sądziła, że słyszy coś oddychającego po drugiej stronie drzwi, co skłoniło ją do stworzenia swojej charakterystycznej broni, którą nazwała Barb, na wypadek gdyby coś się pojawiło. Jakiś czas później jej siostry odcięły ją od jedzenia, prawdopodobnie ze względu na zbieranie pożywienia dla siebie, bo się kończyło. Z czasem zaczęła powoli szaleć i zaczęła traktować swoją broń, czyli tego Barba, jako prawdziwą osobę. Barb ostatecznie nauczył Miss Delight, że jeśli przestanie się ruszać i będzie stała bardzo nieruchomo, inni będą zakładać, że już nie żyje. Opierając się na tej taktyce, aby zasadzić zasadzkę na inne nauczycielki, a później na nas, Miss Delight likwiduje swoje siostry i je wcina, aby zaspokoić swój głód. Tak, aż tak głodna była. Jakiś czas później znalazła ona drzwi i odkryła Catnapa, którego podejrzewała o zamknięcie owych drzwi. Następnie obie strony zawarły taki, można powiedzieć, rozejm, przekazując sobie wzajemnie to, co widzą, prototypowi. Także jej historia jest równie tragiczna, jak i bardzo mroczna. A mówiąc o samym prototypie, na jego temat niewiele wiadomo. Prototyp był trzymany w swojej komorze, monitorowany przez cały czas, jednak pewnego dnia stworzył wskaźnik laserowy z cyfrowego zegara budzika w swoim pokoju Wystrzelił go w kamerę i wyłączył ją na dwadzieścia osiem przecinek trzy sekundy. Następnie ukrył się w martwym punkcie, zmuszając specjalistę od nadzoru do wejścia do środka. Próbował wtedy uciec przez drzwi, ale zostały one ponownie zamknięte, zanim zdążył to zrobić. Cóż, specjalista też nie zdążył się wydostać i skończył jako jego ofiara, ale za to prototyp nadal pozostał zamknięty w komorze. Finalnie uciec udało mu się ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, a wydarzenie to nazwano Godziną Radości, o której już dzisiaj wspomniałem. Podczas tego wydarzenia zabawki zlikwidowały wszystkich ludzi, dlatego też nazywane jest to rzezią. Do tego, jak dobrze wiecie, ciało prototypa niestety nie jest w pełni kompletne, więc ten potrzebuje części innych zabawek do jego odbudowy, a wykorzystuje głównie fragmenty tych, którzy właśnie się mu sprzeciwiają lub którzy no źle skończyli, czyli na przykład zostali przez nas zlikwidowani. Wiemy, że obecnie może posiadać ciało Huggy'ego Wuggy'ego, które no spadło i prawdopodobnie je zabrał, Mommy Long Legs, bo widzieliśmy, jak je zabierał, a po najnowszym trzecim rozdziale również ma pewnie ciało Catnapa, no i Kissy Missy. A po więcej fabuły zostawcie suba.